Było przedostatnie oświadczenie. Przed nami jeszcze jest ostatnie. Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, ale przede wszystkim Panowie. Listopadowy wąs, zwróćcie na niego uwagę, jest nie byle jaki. Ten listopadowy jest wyjątkowy. Noszony z dumą, noszony z przekazem, ale przede wszystkim noszony z troską. Movember to przypomnienie o męskości, która nie wstydzi się dbać o zdrowie. To przypomnienie o tych, którzy walczą. To też przypomnienie o badaniu, o rozmowie, które mogą uratować życie. Panowie, badajcie się, bo zdrowie to nie kwestia odwagi, tylko odpowiedzialności, a badanie profilaktyczne to nie oznaka słabości, lecz świadomości. Listopad to bardzo dobry czas, by zbadać prostatę, sprawdzić poziom hormonów, zrobić morfologię, porozmawiać o zdrowiu psychicznym, stresie, lęku albo też przemęczeniu. Wąs przyciąga wzrok, ale to badanie jest najważniejsze i ratuje życie. Panowie, nie odkładajcie siebie na później. Wysoka Izbo, Szanowni